Hej, witam was w pierwszym odcinku z gry Dunhero, e, stworzona przez e, youtubera z Polski, e, DevKacper. E, dzisiaj sobie zagramy w nią, robimy nowy świat, bo już grałem, żeby się z nią zapoznać. Kupiłem ją na Steamie za trzydzieści złotych. E, no. E, polega w niej... Zaraz zobaczycie, na co w niej, na co w niej, co, co w niej polega. Jeju. Co tutaj się... O. Jesteśmy jakąś tam postacią, mamy samouczek na początek oczywiście. E, możemy sobie rozwalać jakieś te... Spacją robimy takie dasze. Otwieramy skrzynkę pod e, F, ale ja tu sobie zmieniłem w ustawieniach. E, tak, tak otwieramy. To, to jak ktoś to ma, to wtedy wie, jak to, to robić. A to fajna broń akurat. <laughs> I idziemy na równinę jeden. Link do kanału twórcy zostawiam wam w już chyba przypiętym komentarzu. Już będzie przypięty komentarz, bo zrobiłem, nie chwaliłem się na Discordzie, że zrobiłem weryfikację. Eee, I chyba mogę już przypinać komentarze, bo wcześniej nie mogłem, z tego co wiem. Z tego co wiem, czekaj, co? Trochę mi się dzisiaj plącze język. Mam dzisiaj dużo na, na głowie. Nie wiem, czemu ja tego nie zaatakowałem? Nie zauważyłem go nawet. Jest tryb multiplayer, to też będziecie mogli zobaczyć moją rozgrywkę. Z... Jeśli ktoś z was ma i jest na moim Discordzie, to będzie możliwość ze mną zagrania w to. Mm. Liczcie, il... będzie licznik, ile razy e, dedłem. Zginąłem. E. To był już najgorszy sposób. Tu mamy jedną śmierć. Tutaj mamy postacie. Stówkę to jest. E, ja już mam o tego na pewno odblokowanego, tego, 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 jak, jak tego, tego. Jak chcecie, żebym grał na tamtym świecie, gdzie już mam odblokowane, to powiedzcie. E, napiszcie w komentarzach.
To ja chętnie przeczytam komentarze. Nie jestem jakimś dużym twórcą, żebym nie miał na to czasu. Nie mam czasu na nagrywanie za bardzo. Jest takie coś jak ekwipunek <laughs> pod tabem. A to wszystko możecie sobie zmienić w ustawieniach. Eee, no. Sobie troszkę pogramy, bo czemu nie? Chodźmy chociaż do drugiego bossa. To nie potrzeba, ale w sumie sprzedamy to. O, mamy malinki. Tu mamy jakichś typków. O, i mamy handlarza. U handlarza możemy sprzedać swoje itemy oraz kupić. Ja sobie sprzedam miecz, łuki. To sobie mi się przyda na leczenie. I może kupimy sobie ten łuk, bo to jest dobry łuk. Możemy pójść w, w to, jakby w stronę łucznika. Bo myślę, że to będzie spoko pomysł. O, mamy tajemne wejście. Tutaj mamy skrzynkę, która jest na klucz, ale jej nie otworzymy. Ja... O. Tutaj coś jest zepsute, jakaś ta budowla ewidentnie. Co tu jest napisane? Aha. Ale później będzie to lepiej wyglądać w innych światach, bo tutaj chyba mają jakiś błądzik. Jakiś, jakiś efekt to nadaje. Dużo zadaje ten efekt. Chyba. Nie, on nic nie zadaje, co? To po co mi ten efekt? Jak on nic nie robi. Siłkę sobie weźmiemy. Hop. Hop, hop. O, fajny mieczyk tam jest. Mieczyk też możemy sobie wziąć na później. O, rozwaliliśmy go. O. Biedny nietoperzyk. Auć. To bolało już. E, weź wszystko. Wzięło się, wzięło się. <laughs> No to idziemy do następnego świata. Gdy znajdziemy taki portal, to wtedy możemy sobie przejść. A, trzeba zakończyć zadania, które mamy pod tabem. Dwóch, dwóch slime'ów jeszcze musimy rozwalić. Dwóch, dwoje.
O, ktoś tu ewidentnie mieszkał, ale sobie nie poradził. A, to ryzykowne. O, i to jest statua uzdrowienia. Tutaj mam takie coś, że po prostu się uzdrawiacie, jak sama nazwa mówi. Już ich sobie dokończmy. Aha. No, nieźle zrobiłem. Zapraszam was też do subskrypcji mojego kanału, aby was nic nie przegapiło, bo filmy wrzucam nieregularnie. Yy, live'y na pewno będą na YouTubie też. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie pierwszy, ale będzie na pewno. I na TikToku też będzie. Ajajajaj. Ajajajaj. Tak średnio mi idzie. Nie jestem rozgrzany. <clears throat> Oj, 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 oj. Odwrót trzeba zrobić. I znaleźć jakieś malinki, albo chociaż jak się uleczyć. Sposób na uleczenie. O kurde. Tutaj może się do niego nie będziemy zbliżać. Bo to jest Heros. Jestem dosłownie na strzała. No. W trybie multiplayer to po prostu stajesz się duchem i mo- można cię odrodzić. I dostajemy tutaj takie klejnociki, za które później możemy sobie kupować postacie, ulepsze, ulepszenia e, oraz przedmioty na start. Polecam bardzo to lub, no w sumie to jest najlepsze. A wszystko jest w tej samej kwocie. Zrobimy może sobie jeszcze jedną rundę i przejdziemy może do jakiejś innej gry. Na przykład, nie wiem. Nie wiem, do jakiej gry możemy przejść. Jest taka gra Supermarket Simulator, jeszcze mam kupioną. Ale nie wiem, czy, czy żebyście się nie obrazili, jakbym miał tam zrobione już sporo. Bo nie chcę za bardzo resetować, a grać zacząłem bardzo dawno już i mam dużo postępów. Choć i tak nie najlepszych. I nie chciałbym tego sobie zresetować wszystkiego.
Więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie Supermarket Simulator, ale już z kilkoma tam rzeczy zrobionymi. A jeśli nie, to napiszcie, z czego chcecie. Najlepiej jakby była to gra darmowa. Yy, lub jakąś, którą mam. Możecie pisać swoje propozycje, jak będę miał, to nagram, jak nie, to nie. <laughs> To nie nagram. Mm, dobra, już zrobiliśmy slime, więc chodźmy do drugiego świata. Spróbujmy dojść chociaż do tego bossa. No, mamy to, to sobie przed bossem chwilę użyjemy. Zbierzmy malinkę. Mhm. Okej. Ciap, ciap, ciap. To jest taka gra, no, takiego... To bardziej lepiej robić jakieś challenge niż po prostu sam gameplay. Albo do jakichś na przykład y, pytań gameplay wsadzić w tle. Oj, tego już lepiej, żeby nie uderzył. On się może przydać później. Chyba go nie uderzyłem. Cześć. Cześć. Pyś. Kupmy coś od niego. Handluj. O, ma takie rzeczy, to, to, to jednak nie. Nie dzięki. Mm. Dobra, już się przestraszyłem, że audio mi się nie nagrywa. Mam już jeden odcinek, w którym mi się nie nagrało audio. Ile to ma? dziesięć leczenia. Trafiaj, trafiaj, trafiaj. Eee, piąteczka. Ciep, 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 ciep. Eee, te rzeczy z pasku się wybiera, klikając numerek, który jest podany do przedmiotu. Hełm na łeb. Eee, teraz zapytam was o coś kompletnie wyjętego z, kompleks, z kontekstu. Jeju. No jak mówiłem, dzisiaj coś mocno mi się plącze język.
E, to czy by, pytanie to jest, na które odpowiedzcie w komentarzach, czy byliście na Minecraft Film i czy wam się podobał? Tylko bez żadnych spoilerów, bo ja jeszcze nie byłem. Zamierzam w następną niedzielę. Lub w tą niedzielę, co wy oglądacie, bo jeszcze nie wiem, czy w tą niedzielę, co ja nagrywam, czy w tą yy, wrzucę, czy jeszcze w następną. Nagrywam to pią- piątego, tak? Piąty? Chyba dzisiaj piąty. A nie, wczoraj chyba był piąty. Nie mam czasu, żeby sprawdzić. <laughs> To fajnie. E, sobie wybierzmy. Nie wiem, do czego to służy. Jak ktoś wie, to może powiedzieć. Mm, czy skończyliśmy? Skończyliśmy. Może sobie weźmy jakiegoś tego. Chodźmy się uzdrowić. Chodźmy do handlarza, bo tam on powinien mieć tego osadnika. Wynajmijmy. Sobie zobaczmy, czy on coś ciekawego mi sprzeda. To ciekawie wygląda. Choć w sumie nie wiem, co będzie lepsze na tego. Na bossa. Czy ta dziewięćdziesiąt cztery, czy ta chyba, chyba tą, co mam. Hop, hop, hop. I lecimy na bossa. Mam nadzieję, że nie zginę szybko na tym bossie. Yy. Yy, no dobra. Dobra. Ajajajaj. Ech, to, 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 to marne szanse. No, ile dostaliśmy? trzydzieści. Z tego, co mi się zdaje, za każdy świat tam się dostaje o trzydzieści więcej. Ale jak zginiesz na pierwszym, to nic nie dostaniesz. Ciekawe, czy tutaj coś jest poukrywane. To jak podejdziecie, to widzicie, co trzeba zrobić.
No, to chyba dzisiaj na tyle, bo nie mam pomysłów, co jeszcze można tutaj zrobić. No to widzimy się w następnym odcinku. Piszcie, z czego chcecie. A więc nara.
Tried that, tried everything.